Życie to pole bitwy, a każdy dzień to nowa potyczka. Niezależnie od tego, czy chodzi o relacje biznesowe, czy rozwój osobisty, jest to ciągła i ciągle zmieniająca się wojna, która wymaga od ciebie bycia przygotowanym i elastycznym przez cały czas. Podobnie jak w każdej wojnie, kluczem do zwycięstwa jest umiejętność prześcignięcia i przechytrzenia przeciwnika. Widzisz, wszyscy musimy konkurować na tym świecie, a jeśli udajesz, że jesteś zbyt moralnie poprawny, aby konkurować, to twoje cele i marzenia zostaną po prostu odebrane przez innego człowieka. Zawsze znajdzie się ktoś, kto z chęcią odbierze ci twoją przyszłą żonę lub dochód, który masz. Może nawet czaić się w tej chwili, czekając, aż się rozluźnisz i opuścisz gardę. Właśnie dlatego trzeba być przygotowanym przez cały czas i nigdy nie popadać w samozadowolenie. Pamiętaj, że jeśli jesteś prawdziwym wojownikiem, to rywalizacja cię nie przeraża, ale czyni lepszym. Sztuka wojny to jedna z najwspanialszych książek, które mogą pomóc ci wygrać życiowe bitwy. Te lekcje nie są tylko dla żołnierzy na fizycznym polu bitwy, ale dla każdego, kto chce odnieść sukces w swoich przedsięwzięciach. Więc słuchaj bardzo uważnie, ponieważ pomogę ci uzyskać przewagę w każdej sytuacji. Lekcja pierwsza. Poznaj swojego wroga i poznaj siebie. Kiedy Sun Tzu powiedział poznaj swojego wroga i poznaj siebie, podkreślał znaczenie znajomości zarówno swoich mocnych i słabych stron, jak i swoich przeciwników. Większość ludzi nie rozumie siebie, ani nie rozumie swoich przeciwników i dlatego ciągle przegrywają w życiu. Rzeczywistość jest taka, że jeśli nie znasz siebie, to nie wiesz nic i jesteś tylko produktem swojego środowiska. Jednocześnie jeśli poznasz siebie, ale nie swojego przeciwnika, to przegrasz tak samo często jak wygrasz, ponieważ wynik jest wtedy nieprzewidywalny. Jeśli znasz wroga i znasz siebie, nie musisz obawiać się wyniku nawet 100 bitew. Naucz się więc rozumieć zarówno siebie, jak i swojego wroga, kim jesteś i czego chcesz. Bądź szczery wobec siebie o swoich ograniczeniach. Jakie są twoje słabości i obszary do poprawy? Rozumiejąc własne ograniczenia, możesz opracować strategię ich przezwyciężenia i wykorzystać swoje mocne strony na swoją korzyść. Jeśli chodzi o twojego wroga, musisz nauczyć się rozumieć go lepiej niż on sam siebie. Jaki jest jego główny cel, jakie są jego cechy, nawyki i uprzedzenia. Analizuj wszystko, co go złości i jak się zachowuje, gdy staje się emocjonalny. Szukaj wzorców, o których on sam nawet nie wie. Dopiero gdy dowiesz się o nim jak najwięcej, zaczniesz dostrzegać jego mocne i słabe strony. Jednym z najskuteczniejszych sposobów na pokonanie wroga jest uderzenie w jego słabość. Jak słynnie napisał Sun Tzu, w wojnie najważniejsze jest unikanie tego, co silne i uderzanie w to, co słabe. Lekcja druga. Atakuj z precyzją i strategią. Zwycięstwo w wojnie nie polega na poziomie zniszczeń, jakie spowodujesz. Zamiast tego celem wojny jest wyeliminowanie wroga tak skutecznie i efektywnie, jak to tylko możliwe, a to wymaga strategii. Generał, który wygrywa bitwę, dokonuje wielu obliczeń w swojej świątyni, zanim bitwa zostanie stoczona. Generał, który przegrywa, robi ich niewiele.
Oznacza to, że każda bitwa jest wygrana na długo przed jej stoczeniem. Zawsze obliczaj ryzyko swoich działań i to, czy ryzyko przewyższa korzyści z nich płynące. Bądź strategiczny i precyzyjny w swoich ruchach, ale także upewnij się, że nigdy nie lekceważysz planu działania wroga, ponieważ na wojnie najważniejsze jest atakowanie jego strategii. Lekcja trzecia. Dostosuj swoje plany. Nie ma czegoś takiego jak idealny plan, ponieważ okoliczności mogą się zmienić. Oznacza to, że nie powinieneś być nieobiektywny i utknąć w jednym konkretnym planie lub strategii. Zamiast tego należy dostosować swoją strategię do konkretnych okoliczności, z którymi mamy do czynienia, aby zmaksymalizować swoje szanse na sukces. Oznacza to, że ważne jest, aby pozostać elastycznym i otwartym w obliczu zmieniających się okoliczności i być gotowym odpowiednio dostosować swoją taktykę, gdy zajdzie taka potrzeba. Pamiętaj, że plan główny zmienia się w plan śmieciowy, gdy zmieniają się wszystkie okoliczności wokół niego, a brak zmiany planu na czas doprowadzi cię do zniszczenia. Lekcja czwarta. Unikaj bezpośredniego konfliktu. Są chwile, w których musisz bezwzględnie zaatakować przeciwnika, na przykład gdy odpoczywa lub dochodzi do siebie, wtedy nie możesz dać mu wytchnienia. Jednak czasami lepiej jest wygrać bez walki. Oznacza to, że unikasz konfliktu. To nie sprawia, że jesteś słaby lub przestraszony. Nawet najsilniejsze zwierzę uniknęłoby bitwy, która nie jest warta stoczenia. Istnieje wiele powodów, dla których chcesz uniknąć bezpośredniego konfliktu. Może to wynikać z faktu, że twój wróg jest zbyt silny, aby stawić mu czoła w tym momencie, lub dlatego, że nie chcesz tracić czasu, energii i zasobów na bitwę, której można łatwo uniknąć. A może dlatego, że znalazłeś sposób na zniszczenie wroga bez konieczności stawiania mu czoła w bezpośrednim starciu. Jedną z taktyk zalecanych przez Sun Tzu w celu osiągnięcia zwycięstwa bez bezpośredniego konfliktu jest użycie podstępu. Wprowadzając przeciwnika w błąd lub przedstawiając fałszywe informacje, możesz zyskać przewagę i osiągnąć swoje cele bez ryzyka bezpośredniej konfrontacji. Najwyższą sztuką wojenną jest podporządkowanie sobie wroga bez walki. Wygra ten, kto wie, kiedy walczyć, a kiedy nie. Jest wiele sytuacji, w których najlepiej jest unikać bezpośredniego konfliktu, więc zawsze pamiętaj o swoim głównym celu przed wyruszeniem do bitwy. Lekcja piąta. Na wojnie nie ma miejsca na emocje. Wygrywa spokojny i powściągliwy wojownik, a nie gorąca głowa szukająca zemsty czy ambitny poszukiwacz fortuny. Są dwie rzeczy, o których musisz pamiętać. Jedną z nich jest znaczenie kontroli emocjonalnej, a drugą znaczenie zdystansowania się. Kontrola emocjonalna jest ważna, ponieważ emocje są źródłem energii. Gdy emocje nie są kontrolowane, szybko stają się autodestrukcyjne, ale kontrolowane mogą być niezwykle potężne. Jednak jeśli chodzi o jakąkolwiek strategię, emocje po prostu nie mają w niej miejsca. Nigdy nie wolno działać pod wpływem emocji, niezależnie od tego, jak silne mogą one być w danym momencie, nigdy nie wolno się im oddać.
Zamiast tego odłącz się od swoich emocji i zastanów się, dlaczego czujesz się w ten sposób i jak można to wykorzystać przeciwko tobie. Widzisz, w każdej formie gry umysłowej, czy to w biznesie, wojnie, czy ogólnie w życiu, chodzi o wywołanie emocji u drugiej osoby. Ten, kto staje się emocjonalny, przegrywa wojnę. Jest to coś, co można również wykorzystać na swoją korzyść. Jeśli wiesz, że twój wróg szybko się złości, staraj się go zirytować, a jeśli twój wróg szybko staje się zarozumiały, udawaj słabego, aby mógł rosnąć w swojej arogancji. Są to potężne taktyki, które sprawiają, że przeciwnik działa pod wpływem emocji i gra na twoją korzyść. Można ich użyć, aby złapać go z zaskoczenia. Ekspert w walce porusza wrogiem, a nie jest przez niego poruszany. Lekcja szósta. Nigdy nie popadaj w samozadowolenie. Na arenie konfliktu nie ma większego niebezpieczeństwa niż samozadowolenie. Jest taki cytat, który brzmi: nigdy nie pogardzaj słabym młodzieńcem, może on stać się brutalnym tygrysem. Wróg, który jest niedoceniany i który jest postrzegany jako drobna niedogodność, może stać się największym zagrożeniem ze wszystkich. Zbyt pewny siebie wojownik, który nie ćwiczy czujności i nie bierze pod uwagę siły swoich przeciwników, z pewnością wpadnie w ich uścisk. Lekcja siódma. Wykorzystaj chaos. Pośród chaosu jest szansa. Nawet w najciemniejszym momencie naszego życia powinniśmy znaleźć promień nadziei. Musimy zachować spokój i uważnie obserwować wszelkie niepotrzebne zmiany. Dobrym tego przykładem jest krach na rynku. Podczas gdy wszyscy panikują, musisz pozostać bystry i wykorzystać nadarzające się okazje. To idealny czas, aby uderzyć i dokonać właściwych inwestycji. Lekcja ósma. Buduj silne relacje. Sun Tzu uznaje znaczenie budowania silnych relacji z sojusznikami i potencjalnymi sojusznikami. Większość ludzi wybiera przyjaciół na podstawie niczego, tylko dlatego, że mają wspólne nawyki lub angażują się w te same działania. Zamiast błahych przyjaźni, szukaj przyjaciół, do których możesz się zwrócić w potrzebie, tych, którzy będą przy nas stać na dobre i na złe. Szczerość i uczciwość są niezbędne do budowania zaufania i nawiązywania silnych relacji, co oznacza, że pozostajesz prawdziwy, a nawet otwierasz przed innymi swoje słabości. Rozumiem, że ujawnienie innym naszych słabości i niedoskonałości może być trudne, ponieważ obawiamy się, że może to ujawnić nasze wady, ale robiąc to otwieramy się na siłę, uzdrowienie i mądrość, które płyną z oparcia się na naszych przyjaciołach. Posłuchaj. Sztuka nawiązywania przyjaźni i wpływania na ludzi jest cenną umiejętnością, którą wszyscy powinniśmy starać się opanować. A jeśli masz szczęście doświadczyć prawdziwej przyjaźni, będziesz wiedział z pierwszej ręki, jaką niezrównaną wartość i spełnienie przynosi. Bycie otoczonym przez przyjaciół i braci, którzy poszliby dla ciebie na wojnę i z powrotem, jest naprawdę potężne. Branie prawdziwego przyjaciela za pewnik jest jak ignorowanie cennej inwestycji, dopóki nie straci ona całej wartości. Możemy zacząć zakładać, że nasi przyjaciele zawsze będą przy nas, nie zdając sobie sprawy z czasu i wysiłku, jaki wkładają w nasze relacje. Ważne jest, aby docenić wartość naszych przyjaźni i okazać wdzięczność ludziom w naszym życiu, którzy nas wspierają i podnoszą na duchu.
Lekcja dziewiąta. Właściwe przygotowanie. To jest klucz do sukcesu. Sun Tzu był inteligentnym strategiem wojskowym, który rozumiał potrzebę starannego planowania i przygotowywania się do bitew. Jeśli jego żołnierze nie byliby gotowi do realizacji jego pomysłów, nawet najlepiej ułożone plany z pewnością by się nie powiodły. Ćwiczył ze swoimi żołnierzami, aż każda formacja i każdy manewr były powtarzane, aż stały się automatyczne. Rozwinęli tak surową dyscyplinę, że jego żołnierze byli posłuszni każdej wydanej przez niego dyrektywie. Ale dlaczego było to konieczne? Proste. Kiedy rozpoczęła się prawdziwa wojna, kiedy jego żołnierze zobaczyli prawdziwą krew rozlewaną na ziemi i wyrywane wnętrzności, trzymali się pierwotnego planu, a było to możliwe tylko dzięki niezliczonym powtórzeniom. To samo dotyczy twojego codziennego życia. Ilość przygotowań, które wkładasz, aby być silnym i męskim, ostatecznie decyduje o tym, czy odniesiesz sukces czy porażkę. Powtarzanie jest niezbędne. Pamiętaj, że jako ludzie jesteśmy stworzeniami nawyku. Dlatego, gdy już się do czegoś przyzwyczaisz, staje się to twoją strefą komfortu, której nie chcesz opuszczać. W ten sam sposób powtarzaj w kółko swoje nawyki o wysokiej jakości, aż staną się twoją nową strefą komfortu. A kiedy zacznie się prawdziwa bitwa, kiedy uderzy cię chęć zboczenia ze ścieżki, nie zrobisz tego, ponieważ twoje planowanie i powtarzanie jest tak silne. W rzeczywistości jest na to doskonały cytat. Ciężka praca i dyscyplina pokonują talent. Zasadniczo oznacza to, że utalentowana osoba, która nie powtarza swojego pierwotnego planu w kółko, poniesie sromotną porażkę, gdy rozpocznie się prawdziwa bitwa. Jako człowiek honoru i dyscypliny pokonasz kogoś, kto jest bardziej utalentowany, ale wkłada mniej wysiłku. Nie bój się człowieka, który wykonał 10 tysięcy różnych kopnięć, ale człowieka, który wykonał jedno kopnięcie 10 tysięcy razy. Lekcja dziesiąta. Bitwa jest wygrywana w umyśle na długo przed tym, zanim znajdzie się na polu walki. Tak wielu ludzi przegrywa właśnie z tego powodu. Mówią, och, to zbyt trudne, zanim nawet podejmą próbę wykonania faktycznego zadania. Oznacza to, że od samego początku nie są w pełni zaangażowani. Zanim wkroczysz na pole bitwy, upewnij się, że wierzysz, że wygrasz wojnę i wyobraź sobie, jak podnosisz trofeum zwycięstwa. Jest tak wielu ludzi, którzy wątpią w twoje możliwości w życiu, więc po co dodawać siebie do tej listy? Rozwijaj pewność siebie, która pochodzi ze świadomości, że możesz pokonać wszelkie przeszkody, jakie stawia przed tobą życie. Ten rodzaj wiary w siebie nigdy się nie ukształtuje, jeśli wątpisz we własne możliwości. Musisz udowodnić swojej podświadomości, że sukces jest twój. Może się to zdarzyć tylko poprzez powtarzanie sukcesów na poligonie, które powtórzą się na prawdziwym polu bitwy. Mówiąc najprościej, wygrać w umyśle oznacza mieć pewność, że zrobiłeś wszystko, co w twojej mocy, aby się przygotować, a twoja wiedza i doświadczenie pomogą ci przetrwać nawet najbardziej trudne sytuacje. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, sprawdź filmy na ekranie. Do zobaczenia następnym razem.